Ponad jedenaście tysięcy złotych dla nauczyciela dyplomowanego. Tego chce Związek Nauczycielstwa Polskiego. Załamanie w branży gier i co skrywa dno Bałtyku. Piotr Nowak, jest piętnastego marca. Zapraszam na poranny przegląd prasy portalu infor kropka p l. piętnastego marca to Światowy Dzień Snu. Z tej okazji naukowcy przypominają, że sen wydłuża życie. Regularny sen w dobrych godzinach, a więc najlepiej między dwudziestą pierwszą a szóstą rano. Dlaczego w tych godzinach? Bo tylko wtedy, między godziną dziewiątą a jedenastą wieczorem, w naszym organizmie intensywnie pracują nadnercza, a nadnercza redukują kortyzol. Kortyzol z kolei to hormon stresu, to on sprawia, że jesteśmy czasami rozkojarzeni, że czujemy się nieszczęśliwi, że nasz umysł pracuje źle. Dlatego też no, najlepiej kłaść się do łóżka o dwudziestej pierwszej. Wiem, że nie każdy może sobie na to pozwolić, ale zmierzajmy w tym kierunku. Ja wstaję od jakiegoś czasu, od, o piątej trzydzieści i czuję się znakomicie. Infor kropka p l i tutaj mamy prawdziwy hit, bo Sławomir Broniarz wczoraj w rozmowie ze mną w programie Gość Infor kropka p l mm, oznajmił, że e, według niego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nauczyciel początkujący, zaznaczam początkujący, powinien zarabiać siedem i pół tysiąca złotych brutto. E, natomiast nauczyciel dyplomowany aż jedenaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych. Jest to bardzo wysoko zawieszona poprzeczka i nasuwa się pytanie, co jeśli rząd nie spełni tych oczekiwań, bo Barbara Nowacka już przebankuje, że być może pieniędzy na kolejne podwyżki dla nauczycieli nie będzie. Czy Z N P wyprowadzi ludzi na ulicy? Przecież jeszcze niedawno mówiło, że nie będzie strajku. Sławomir Broniarz bardzo dyplomatycznie mówi, że wtedy wrócą do trudnych rozmów w parlamencie. Jak będzie, zobaczymy. W każdym razie te słowa są przełomowym momentem, bo tak wysokich oczekiwań związek jeszcze nie miał. To jest portal infor kropka p l, artykuł Tomasza Króla. W branży gier wideo nie jest dobrze, a jeszcze niedawno było wspaniale. Podczas pandemii e, gospodarka tegoż sektora płynęła na grzbiecie pięknej fali. Płace rosły, zamówienia szybowały, a ludzie zamknięci w domach po prostu grali w gry. Teraz po tym pozostało tylko wspomnienie. Zwolnienia są praktycznie w każdej firmie. Przed COVID dziewiętnaście światowa branża generowała dochód w wysokości stu dziewięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów. To się w głowie nie mieści, ale to jest więcej niż branża filmowa, książkowa i muzyczna razem wzięta. Wow!
Teraz z kolei mm, pracę straci osiem przecinek dwa tysiąca pracowników tylko w samej Polsce. Więcej w dzisiejszym magazynie do Dziennika Gazety Prawnej artykuł Piotra Wójcika Gry pracownicze. Wraki wypływają po stuleciach. To artykuł o tym, co gnieździ się na dnie Bałtyku. Kilka lat temu w Zatoce Gdańskiej znaleziono relikt niezwykle ważnego wydarzenia z historii Polski. Był to wrak szwedzkiego statku z tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku. Teraz ci, którzy byli dobrzy z historii w szkołach, powinni sobie przypomnieć, co miało miejsce w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku. Była to bitwa pod Oliwą. Wtedy polskie siły pogromiły naszych północnych sąsiadów. Po trzystu pięćdziesięciu latach podczas budowy portu północnego odkryto tam wrak, ale to nie wszystko. Znaleziono również całkiem niedawno wrak średniowiecznego statku z tysiąc czterysta ósmego roku. Na jego pokładzie była smoła, żelazo, wosk, no i inne produkty wówczas wykorzystywane przemysłowo. Więcej o tym, co można znaleźć na dnie Zatoki Gdańskiej i innych rejonów Bałtyku, a także jak działa Muzeum Morskie w Gdańsku w dzisiejszym dodatku Rzecz o, o historii w Rzeczpospolitej. W Rzeczpospolitej również w dodatek plus minus dzisiaj, a tam wywiad z Borysem Akuninem. No tego pana chyba nie trzeba przedstawiać, jeden z największych współczesnych rosyjskich pisarzy. On stawia kontrowersyjną tezę, choć jakby się nad nią głębiej zastanowić, może nie tak kontrowersyjną. Według Akunina Putina już by nie było. Putin zostałby obalony przez samych Rosjan, gdyby nie polityka Zachodu. Zachodu, który potępia całe, bez wyjątku społeczeństwo rosyjskie, w ten sposób jednocząc naród rosyjski wokół przywódcy. To również zależy od Zachodu. Jeżeli nie zmieni swojej retoryki wobec Rosjan, to rządy Putina potrwają długo. Tylko naród rosyjski może obalić dyktatora. To aksjomat. Zamiast od początku wojny wyjaśniać Rosjanom, że świat nie walczy z nimi, lecz z reżimem Putina i że ta wojna toczy się również o wolność Rosji, Zachód na wszelkie sposoby antagonizuje Rosjan wszystkich bez wyjątku, dając im do zrozumienia, że nie są mile widziani i że nie ma dobrych Rosjan. Bardzo ciekawe spojrzenie, to dzisiejszy dodatek plus minus Rzeczpospolita. Miłość i terror to o krowach, to o krowach, które w Jelczu, Laskowicach no mają ciężkie życie, mieszkają u pana Ryszarda. Pan Ryszard bardzo kocha swoje krowy, a dokładnie byki, bo zdaje się tam więcej jest chłopaków. Nawet pęka mu serce, kiedy czasami musi sprzedać dwa z nich, dlatego żeby zakupić siano dla reszty. Przed takimi dramatycznymi wyborami staje ten gospodarz, no, którego czasy największej prosperity, jak nie trudno się domyślić, dawno minęły. Sprawą się zainteresowało Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, bo tam w nie najlepszych warunkach te byczki żyją. Bydło to oczko w głowie pana Ryszarda, ma siedemdziesiąt sztuk, są u niego na dożywocie, kocha je tak bardzo, że nie sprzeda nigdy ani nie odda do rzeźni. No tylko że też te byczki też czasami sobie wychodzą na wycieczkę po ulicach miejscowości. Mieszkańcy nie są szczególnie zadowoleni, a szczególnie kierowcy. Więcej o tej przejmującej sprawie w reportażu dzisiejsza Gazeta Wyborcza. Wreszcie puls biznesu. Co możemy znaleźć w centrach handlowych? Sklepy, zgrupowania lokali gastronomicznych, siłownie, kina. Tymczasem w Galerii Rumia, to jest województwo pomorskie, będzie teatr. Michał, Michał Gaj, dyrektor miejscowego Domu Kultury, widzi szansę na rozwój lokalnej grupy teatralnej właśnie współpracy z galerią handlową. No i tak sobie myślę, patrząc na to, ile czasu ludzie spędzają w tych galeriach handlowych, jak bardzo jesteśmy tam przyciągani tą mnogością właśnie różnego rodzaju ofert. Może nie jest to całkiem zły pomysł, może też troszeczkę kultury wysokiej Rumianie i rumianki, chyba tak się mówi, prawda? <laughs> Zakosztują. Mamy jeszcze na koniec niezwykłe odkrycie na Marsie. Wydawało się, że o czerwonej planecie wiemy już no prawie wszystko. Tymczasem naukowcy odkryli wulkan. I to nie byle jaki wulkan, bo liczący sobie dziewięć kilometrów wysokości gigant. Cała kaldera ma średnicę aż czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Nie jest to jednak najwyższy wulkan na Marsie, bo najwyższy to Olympus Mons, który liczy sobie ponad dwadzieścia kilometrów. Piotr Nowak, dziękuję serdecznie za ten tydzień. Od poniedziałku będą prowadzić przegląd moje koleżanki Dorota Mandes oraz Iga Twarowska, gdyż ja jestem na urlopie. Kłaniam się nisko i udanego wypoczynku.